Halo USA, przyjdź tu, jakiś debil próbował mnie zabić i zabnął mnie w oko i krwawie, a Chiny są podbite.
Jak to Chiny są podbite, a kim jest ten debil?
Nie wiem, kto to jest, ale ma swastykę na fladze, więc jest podobny do Hitlera.
Kimś groźniejszym od Hitlera.
Może Indie go odrodziły, aby się zemścić. Halo halo Rosja, czemu on się nie odzywa? Zobaczę przez lornetkę. O ja pierdolę.
Ale łatwo z nim. Ej ty.
Co?
Zagrajmy w grę. Powiedz liczy od 1 do 10.
5.
9 przegrałeś. Nareszcie mam całą Europę, jeszcze połowa świata i władza.
Ej sojuszniku.
Jaki sojusznik? Nie mamy sojuszu.
Ale ja cię stworzyłem.
Może i mnie stworzyłeś, ale nie do końca ci ufam.
Mam takie pytanie, łączymy się i odradzamy Spartę.
A kim jest Sparta?
Mój przyjaciel, który chciał podbić świat, ale Chiny, Rosja, Grecja i Ameryka go powstrzymali i zniszczyli, a mi kazali cały świat sprzątać, dlatego cię stworzyłem, aby się zemścić.
Dobra, połączmy się i odrodzimy twojego kolegę. Czemu ty go nie odrodziłeś?
Wydałem cały budżet na ciebie, przez to miałem dużą inflację, ale mogłem patrzeć, jak niszczysz.
Dobra, odradzamy twojego kolegę. Dobra, zadziałało.
Co jest, co ja tu robię?